Dzień dobry, moi drodzy, widzę, że moje eldarskie dominium staje się powoli imperium. A skoro staje się imperium, to pora poświęcić specjalny odcinek na, moi drodzy, ogarnianie planet. Ponieważ jeszcze tego, moi drodzy, nie robiłem, a mam aktualnie prawie pełne banki zasobów. Więc, moi drodzy, czas, myślę, że najwyższy na to, żeby właśnie poświęcić dłuższą chwilę czasu na to, moi drodzy, by przyjrzeć się, co i gdzie, moi drodzy, chcę zbudować. Mam 200 tysięcy tego, więc pytanie, moi drodzy. Na pewno, moi drodzy, na moim ojczystym świecie bym chciał, moi drodzy, ulepszyć ambasadę. I na moim ojczystym świecie, jako że to jest, moi drodzy, w ogóle stolica, a nie chcę tutaj jakiejś nieprzyjemnej inwazji na stolicę, to generator osłon planetarnych. Tutaj mamy przyjemny światek górniczy, więc na pewno dzielnica produkująca energię, dzielnica miasta, nie ma nic do oczyszczania. Fajnie, możemy przejść dalej. Tutaj mamy również, moi drodzy, w miarę przyjemny światek rolniczy. Czy mamy tutaj, moi drodzy, potulne, wędrowne lasy. Więc co ja tu mogę zbudować przyjemnego, fajnego i ogólnie takiego powielającego? Więc ogólnie zabezpieczmy tą planetę. Tu mamy świat przemysłowy, nawet fajny. Mogę tutaj, moi drodzy, sobie rąbnąć przechwytywacze pyłku, a zawsze, moi drodzy, warto budować budynki pod unikalne zasoby. I myślę, moi drodzy, poważnie o kapliczce numistycznej. Jeżeli chodzi o funkcję, to nie ma tutaj czego budować. Oczyszczać. Tutaj oczywiście bym wyczyścił to. Na pewno bym dobudował, moi drodzy, dwie dzielnice górnicze aż. I, moi drodzy, skoro dobudowałem dwie dzielnice górnicze, to również uważam, że warto dobudować dzielnicę produkcyjną i jedną dzielnicę miejską. Tutaj warto, moi drodzy, ulepszyć stolicę planetarną na wyższy poziom. I co by tu sobie wstawić? Myślę, że jedną twierdzę, ponieważ zawsze żołnierze nam podnoszą ociupineczkę, albo nawet, moi drodzy, dwie twierdze, bo będę chciał jednak jechać coraz wyżej z limitem, moi drodzy, tych.
Z limitem floty. Mam go obecnie na poziomie 1200. A dwa kafle, moi drodzy, to minimum. Dobra, tu mam funkcje mniej więcej wysprawdzane. I jak to mówią, nie ma tu nic ciekawego, nic tu nie ma, niczego tu nie znajdę. To tutaj na razie zróbmy sobie to w ten sposób. Tutaj generalnie kapliczkę numistyczną bym poprosił. Kosmiczne zoo, odlewnię stopów, przemysł cywilny oraz, moi drodzy, studnie do odwiertów gazowych. Dwa razy to i dwa razy dzielnica produkująca energię. I może, moi drodzy, jeszcze raz dzielnica miejska. Na zasadzie, moi drodzy, no bo czemu by nie? Tu, skoro już poszedłem w specjalizację typowo energetyczną, to skoro powiedziałem A, moi drodzy, to dlaczego nie miałbym powiedzieć B i wymaksować tutaj właśnie, moi drodzy, dzielnice energetyczne. Tu w ogóle nie mam nic zbudowane, więc na razie zrobię to w ten sposób. Tu również widzę, że nie mam nic zbudowane, więc pójdę na razie w ten sposób. Tu widzę, że tutaj mam częściowo rzeczy zbudowane i ktoś tutaj, widzę, że ostro postawił, moi drodzy, na ciężki przemysł, co też jest jakimś pomysłem, moi drodzy. Dobra, tutaj postawię generalnie na minerałki. Widzę, że to też jest świat jak gdyby, moi drodzy, świeżo zajęty.
Dobra, i też go stawiamy pod przemysł. Tutaj zrobię sobie, moi drodzy, świat energetyczno-żywnościowy. Bardzo dobrze. Oho, widzę, że tutaj mogę pozyskiwać, moi drodzy, pyłki. I generalnie postawiłbym tutaj na taką planetę, która zajmuje się wszystkim po trochu, moi drodzy. To jest w sumie niezła planeta. Tutaj w zasadzie dorobiłbym takie dzielnice. Tutaj zdecydowanie potrzebujecie miejsca do mieszkania. O, kamień betariański. Czyli na pewno sobie postawimy elektrownię betariańską. Tutaj bym może wam dał miejsca do mieszkania. I może przetwórnię żywności. Tutaj, jako że tu jest podziemna cywilizacja, to laboratoria badawcze bym prosił. Tu jest sfera badania portalu. To również laboratoria badawcze, moi drodzy. Tutaj, skoro generalnie wydobywamy tu masę rzeczy, to generalnie ten świat niech będzie światem, moi drodzy, przemysłowym.
Ta planeta jest już nieźle zrobiona. Ta również jest już nieźle zrobiona. Ta też, moi drodzy, jest o dziwo nieźle zrobiona. Tutaj mogę sobie, moi drodzy, pozwolić na wyrzucenie tych rzeczy. A skoro komputer zdecydował się na budowę dzielnic rolniczych, to dokończmy ten proces za niego. Tutaj widzę, że komputer czerpie korzyści z faktu i niewątpliwego istnienia ocalałej infrastruktury. Dobra, tutaj generalnie zbudujmy wszystkie możliwe rodzaje dzielnic. Dobra, tu mamy generalnie złoże pomniejszych artefaktów. Ale postawiłbym, moi drodzy, tutaj na energię, na bardzo, bardzo, bardzo dużo energii. Tu widzę, moi drodzy, że jest co oczyszczać. Tak, mamy tu przemysł. I myślę, moi drodzy, żebym pojechał w ten sposób. Tu pozyskujemy, moi drodzy, pyłki już. I ja bym, moi drodzy, zbudował twierdzę i postarałbym się, by planeta była, jakby to rzec, samowystarczalna żywnościowo. Dobra, tutaj dzielnice przemysłowe i dzielnice miejskie oraz kapliczka numistyczna. Tutaj tylko kapliczka numistyczna.
Oprócz tego dorzucamy tutaj sporo dzielnic. Dobra, tu również dorzucamy sporo dzielnic. Dobra. Tu widzę, że mam świat zurbanizowany, w dodatku z naturalnym pięknem. Dobra, tutaj może to nie jest jakiś wybitny świat, to zróbmy go sobie w ten sposób. Tutaj zdecydowanie, moi drodzy, stawiam na energię. Dobra, tutaj to rozbudowuję, widzę, w ten sposób. I jeszcze mi zostało tych światów, moi drodzy, bardzo dużo. I jest to taki materiał specjalny, w którym wam pokazuję w praktyce, jak moim zdaniem powinno wyglądać zarządzanie planetami, gdzie to po prostu wydzielam do osobnego odcinka. Aktualnie, moi drodzy, stawiam dużo twierdz, bo też zależy mi na tym. Swoją drogą dawno nie sprawdzałem.
Tego, czy na tych planetach mogę pousuwać różnego rodzaju niekoniecznie przydatne mi, a raczej rzekłbym, że totalnie zawadzające elementy. Ale moi drodzy, jak widać nie. Czyli innymi słowy jest dobrze, a wręcz rzekłbym, że bardzo dobrze. O, tu mogę pousuwać trzy rzeczy łącznie. To jest duża planeta, ale widzę, że tutaj rzeczy poszczególne są pousuwane. Tu odkryto kosmiczne zwierzęta domowe, a skoro je odkryto, to kosmiczne zoo zbudujmy. Tu mamy złoża w grzybowych grotach. Czyli fajny, specjalną rzecz. Pewno nie chciałbym tej planety, moi drodzy, głupio stracić. Tu nam się w ogóle Ekumenopolis odbudowuje. Tutaj naprawiam ten świat. Bo wypada, moi drodzy, naprawić to, co je zniszczyło. Szczególnie w wyniku, moi drodzy, wojny napastniczej. Bo generalnie moje podejście tutaj jest dość, szczerze mówiąc, agresywne.
Dobra, tutaj co mamy? Tutaj nie ma nic ciekawego jeszcze wybudowanego, więc mogę tę planetę ukształtować podług jakby to rzec własnego widzimisię. Tak jak mówię, co jakiś czas będę takie materiały dodatkowe poświęcone w zasadzie tylko i wyłącznie efektywnemu zarządzaniu planetami robił. Okej, tu mam pustynię pyłową, moi drodzy. Dobra. W każdym razie dość ostro doinwestowuję nawet, moi drodzy, zdobyte światy. Czyli innymi słowy, niosę kaganek oświaty plemionom barbarzyńców Xenos. W końcu, jak to się mówi, moi drodzy, ktoś musi. Uderzenie asteroid, pazasteroid generalnie. Tutaj, moi drodzy, właśnie komputer mądrze zrobił, że to rozbudował w ten sposób.
Dobra. Okej, bierzmy się, moi drodzy, za kolejny świat. I za jeszcze jeden, sporo ich tu będzie. Albo i, moi drodzy, nie tak sporo. Bo już powoli, moi drodzy, zbliżamy się chyba do końca. Dobra. I okej, myślę, że skoro ogarnąłem planety, to pora taki materiał specjalny poświęcony wyłącznie ogarnianiu planet kończyć. Zatem do zobaczenia, cześć!